Na sesji budżetowej radni zgodzili się na budowę wielorodzinnego bloku mieszkalnego. Dzięki niemu ma się zmniejszyć kolejka oczekujących na własne mieszkania. To również szansa na odzyskanie mieszkań socjalnych. Prezydent liczy również na trzydziestoprocentową dotację do budowy z budżetu państwa. Taką możliwość stwarza znowelizowana dziewiątego grudnia ustawa o wsparciu budowy lokali socjalnych, mieszkań chronionych i mieszkań dla bezdomnych.
Po pierwsze, ustawa przewiduje zwiększenie pomocy państwa do pięćdziesięciu procent. W przypadku budowy mieszkań socjalnych będzie to czterdzieści procent, chronionych mieszkań czterdzieści procent i domów dla bezdomnych pięćdziesiąt procent. Ale najistotniejsza zmiana chodzi o możliwość również otrzymania dotacji z funduszu mieszkaniowego, z funduszu dopłat do budowy mieszkań komunalnych, jeśli w tym samym czasie z zasobu komunalnego zostaną, powstaną mieszkania socjalne. Ta sama ilość o tym samym metrażu. Jest to ważny element uelastycznienia polityki mieszkaniowej w gminach, dlatego że ci mieszkańcy, którzy wywiązują się ze swoich obowiązków, płacą regularnie czynsze, a zamieszkują w zasobie komunalnym o niskim standardzie, będzie można w ten sposób przeprowadzić do wyższego standardu, a w tym niższym standardzie właśnie utworzyć mieszkania socjalne przede wszystkim dla tych, którzy mają wyroki eksmisyjne. Na terenie miasta Gniezna jest ponad siedemdziesiąt rodzin, które ma wyroki eksmisyjne, którym miasto jest zobowiązane do udzielenia pomocy. Także dwadzieścia cztery rodziny zamieszkują w budynkach, które przewidziane są do rozbiórki. Ponad trzysta rodzin oczekuje dla mieszkania, czyli w sumie ponad czterysta rodzin wymaga, oczekuje pomocy władz samorządowych w rozwiązaniu swoich problemów mieszkaniowych. Ustawa przewiduje możliwość również przeznaczenia z tych środków z funduszu dopłat na zakup lokali, ale także całych budynków przeznaczonych na lokale socjalne lub mieszkania chronione. Wydłużono również okres refundacji do dwudziestu czterech miesięcy kosztów zakupu takich lokali lub budynków mieszkalnych.